Sen to prawdopodobnie najbardziej anaboliczna, powiedzmy, aktywność, która istnieje. Jego wagę można by nawet w pewnych okolicznościach zrównać z dopingiem. Jest to czynnik, który nie tylko umożliwia zrobienie masy marzeń, ale też zbliża cię do osiągnięcia statusu Sigma. W dzisiejszym materiale dowiesz się, jak wpływa on na syntezę białek oraz jak możesz wykorzystać to na swojej wyboistej drodze do zostania wielkim chłopem. Opowiem, na jakich płaszczyznach poprawią twoje przyrosty i na które aspekty twojego życia ma również wpływ. Opowiem, jak znaczące mogą być zaniedbania w tej kwestii i jak się przed nimi chronić. Porozmawiamy też o diecie, czyli jak najlepiej komponować posiłki przed pójściem w kimę i sprawdzimy, jakimi suplementami możesz się przy tym wspomóc. Wszystko po to, aby w nowym roku jakość twojego snu i przyrost były lepsze niż kiedykolwiek. A jeżeli tak jak osoby korzystające ze stalowych planów chcesz w niecałe 2 miesiące stracić 8 kg tkanki tłuszczowej, zyskać prawie 2 kg mięśni albo przygotować ciało do masy, doskonałym wyborem będzie skorzystanie ze stalowych planów indywidualnych. Dołączysz do osób, które szybko budują wymarzone sylwetki, zwiększają swoje obwody, wyniki siłowe i zmieniają nawyki na lepsze. Aby w 2024 faktycznie przygotować życiową formę, skorzystaj z linku w opisie i przejdź na stronę stalowyszok.pl. A tymczasem przechodzimy już do materiału.
I imagine that it is in the state of REM sleep where there's a host of beneficial hormonal releases that occur. I believe your anterior pituitary gland and the drivers of your heart, your endocrine system, that have a positive impact on muscle growth, cellular recovery, and reparation are done most in that state.
W dalszej części tego wywiadu Kai Greene opowiadał o znaczeniu snu w kontekście przygotowań do Mr. Olympia, a szczególnie Peak Weeku. Cała wypowiedź była natomiast o tym, że aby wyciągnąć maksimum z diety i treningu, priorytetem musi być odpoczynek, tak aby wszystkie procesy anaboliczne mogły zajść w sposób kontrolowany i efektywny. Przejdźmy do konkretów. Normalnie zacząłbym w tym momencie od przytoczenia badań pokroju tyle i tyle snu odpowiada za przyrost na takim lub takim poziomie. Niestety, prawdopodobnie nigdy nie zmierzono efektów snu w taki oto sposób. Skąd zatem biorą się te wszystkie odważne stwierdzenia, jak choćby to przytoczone przed chwilą Kaia Greena? A o tym, jak ważny jest sen, mówi się chyba w każdym poradniku dla początkujących. Otóż sen jest o tyle specyficznym czynnikiem, że jedynie zaniedbania w jego ilości i jakości można realnie zmierzyć, które działają w sposób oczywiście bardzo negatywny.
I kiedy przez dłuższy czas nie jesteśmy w stanie zadbać o odpowiedni sen, to wówczas faktycznie można porównać jego zbawienne działanie nawet do dopingu, ponieważ w takiej sytuacji nie istnieje chemia, która mogłaby wyrównać straty w jakości funkcjonowania całego organizmu. I to oczywiście musi przełożyć się też na przyrosty. Znalazłem natomiast całkiem spore badanie przekrojowe na prawie 1300 starszych chłopaków. Sprawdzano w nim, jak sen oraz jego zaburzenia wpływają na ilość masy mięśniowej oraz poziom testosteronu seniorów. Taka forma badań ma oczywiście swoje ograniczenia, wnioski są jednak dość proste do przewidzenia. Największy poziom, zarówno jednego jak i drugiego, zaobserwowano u panów, których higiena snu zapewnia od 6 do 8 godzin snu dziennie. Co ciekawe, najlepszymi parametrami cieszyli się ci śpiący relatywnie mniej, choć była to w gruncie rzeczy różnica mało znacząca. Bo pomiędzy nią a seniorami śpiącymi powyżej 10 godzin dziennie widzimy już przepaść na niekorzyść tych drugich. Tylko trochę lepiej sytuacja wyglądała u śpiących poniżej 5 godzin dziennie, natomiast tutaj znów różnice pomiędzy najgorszymi grupami są porównywalne do tych między najlepszymi. Nie oznacza to natomiast, że powinieneś spać 6 godzin. W przypadku osoby młodej i dodatkowo aktywnej jest to ilość zdecydowanie niewystarczająca. Osoby w tym wieku mają też wyraźnie mniej masy mięśniowej i obstawiam, że gdyby podobne badanie przeprowadzono w grupie wiekowej większości oglądających mnie osób, różnice byłyby bardziej wyraźne. I nawet Jay Cutler zauważa, że tym mniej sypia, im jest starszy oraz mniejszy. Gdy startował przy wadze 140 kg, potrzebował między 8 a 10 godzin snu. Dziś, będąc na emeryturze, świetnie czuje się nawet śpiąc po 6. Badanie to obrazuje jednak kolejne negatywne zjawisko w kontekście higieny snu, o którym rzadko się wspomina. Mówię tu o zbyt długim śnie. U seniorów jest to oczywiście związane z innymi chorobami, stąd od początku można było się spodziewać, że ci ogólnie najwięcej śpiący będą też w najgorszej formie. Niemniej przesadzanie ze snem może być niekorzystne również dla osoby młodej. Aby poznać lepiej związek snu i hipertrofii, należy szukać nieco dalej, bo sen jest czasem na regenerację dla całego organizmu, a nie wyłącznie tkanki mięśniowej. I w razie problemów z nim związanych mięśnie dostaną rykoszetem. Już w pierwszym badaniu z dzisiejszego odcinka, poza ilością masy mięśniowej, mierzony był też poziom testosteronu. Jest to pewna wskazówka. Otóż brak snu zaburza pracę całego układu endokrynologicznego. Pierwszą ofiarą jest przysadka mózgowa. W jej przednim płacie wydzielają się hormony mające kluczowe znaczenie w syntezie białek. Zacząłbym tu od hormonu wzrostu. Jego sekrecja ma charakter pulsacyjny i następuje mniej więcej co 4 godziny. Przy czym aż 80% jego dziennej ilości wydzielane jest właśnie w nocy. Najważniejsze są tu pierwsze godziny snu i przejście do fazy NREM, czyli snu głębokiego.
Hormon wzrostu to natomiast furtka do prawdopodobnie najbardziej anabolicznego hormonu w Twoim ciele, czyli insulinopodobnego czynnika wzrostu IGF-1. Produkcja jednego jest ściśle związana z drugim. Gdy stężenie GH rośnie, wątroba dostaje sygnał do wydzielania IGF-1. Ten jest czynnikiem aktywującym szlak kinazy mTOR, co jest absolutnie decydujące w kontekście powstawania nowych białek. Przy niedoborze snu obniża się też wrażliwość insulinowa tkanek. Innymi słowy, twoja skrupulatnie wyliczona dieta, coraz bardziej niż w mięśnie, lokowana jest w smalcu. I niestety dla nas jest to wyjątkowo czuły na zmiany parametr. Uważa się nawet, że jest jedną z przyczyn powstawania cukrzycy. Obrywa też poziom testosteronu, ponieważ przysadka wydziela też hormon luteinizujący, w skrócie LH, który to daje sygnał komórkom Leydiga w jądrach, by te produkowały testosteron. Również jest wydzielany pulsacyjnie, a swój najwyższy poziom osiąga nad ranem, co z kolei owocuje porannym namiotem. Jednocześnie przy zbyt krótkim śnie podnosi się poziom hormonów katabolicznych, choćby kortyzolu. Omówione dotąd zmiany prowadzą do tego, że nawet krótkie okresy, w których śpimy mniej, mogą doprowadzić do znacznych, nawet blisko 30% spadków w syntezie białek miofibrylarnych. Mówimy więc już nie tyle o słabszym przyroście masy mięśniowej, a wręcz o spadkach, czyli atrofii mięśni. Spada też motywacja do treningów. Zaburzenia snu są bowiem ściśle powiązane ze stanem emocjonalnym. Większości z nas zdarzyło się ćwiczyć w nie do końca sprzyjających okolicznościach. Różnego rodzaju negatywne skutki, które sumarycznie przełożyły się na kiepską jakościowo sesję treningową, zgłaszali nawet badani ciężarowcy na poziomie kadry narodowej. Z drugiej strony, po jednej nieprzespanej nocy byli w stanie zachować planowaną objętość oraz ćwiczyli na tej samej intensywności. I ogólnie, przynajmniej w kwestii siły maksymalnej, jednorazowy wyskok i brak snu nie powinien mieć większego znaczenia. Bardziej odbije się on na wytrzymałości i wynikach na przykładowo 12 czy 10 powtórzeń. Wykazano to nawet w większych metaanalizach, że pierwszą ofiarą braku snu jest wydolność wytrzymałościowa oraz wytrzymałościowo-siłowa. Ale nie chodzi tylko o to, że po kiepskiej nocy możesz nie mieć ochoty na trening. Wyniki badań wskazują, że obszary mózgu odpowiedzialne za kontrolowanie emocji i motywacji są bardzo aktywne w trakcie fazy NREM i REM. Jest to bardzo istotne, ponieważ zwyczaj powtarzany przez długi czas zaczyna zmieniać chemię twojego mózgu. Przewlekłe zaburzenia snu niemal wywołują zaburzenia psychiczne o naturze depresyjnej, co bardzo często kończy się całkowitym porzucaniem dotychczasowych hobby. Kolejnym negatywnym skutkiem mogącym przełożyć się na twoje efekty jest potencjalne objadanie się. Bo kiedy śpimy, zapotrzebowanie na energię chwilowo maleje. Ograniczając ten okres, wydłużamy swoje okno żywieniowe. Kontroli nie pomaga zwiększony poziom greliny oraz zmniejszony leptyny. Po nieprzespanej nocy niekoniecznie zdrowe, a kaloryczne jedzenie smakuje nam bardziej. Jak to wszystko wygląda w praktyce, obrazuje prezentowane właśnie badanie.
Sprawdzano w nim, jak osoby z nadwagą zareagują na stopniowe ograniczanie im ilości snu. Przez 14 dni biorącym w nim udział uczestnikom ograniczano sen od 8,5 godziny do 5,5. Zaowocowało to spowolnieniem w utracie tkanki tłuszczowej o 55%, co jeszcze ważniejsze, ograniczyło ich przyrost w beztłuszczowej masie ciała średnio o całe 60%. Warto tu zaznaczyć, że były to osoby początkujące. Co ciekawe, spora grupa nawet elitarnych sportowców nie śpi odpowiednio długo lub ma inne problemy z utrzymaniem idealnego rytmu snu. Temat spania zdaje się pozostawiać sporo miejsca na optymalizację również w kwestii jego jakości. Na początek sztuczne światło. Dziesiątki tysięcy lat ewolucji przystosowały nas do polegania na rytmie dnia i nocy. Dlatego tak często mówi się, że zwłaszcza przed pójściem do spania warto przez 2-3 godziny ograniczać zwłaszcza niebieskie światło. Emituje je choćby twój telefon. Barwa światła dziennego to powyżej 5000 kelwinów, barwa ognia to około 1750 kelwinów. Człowiek biologicznie reaguje na barwy światła. Wysoka temperatura powyżej 5000 kelwinów informuje o dniu, a niska o nocy. Powinniśmy też więcej stawiać na ekspozycję na światło słoneczne w ciągu dnia. 2 godziny naturalnego światła dziennie pozwala zasypiać nawet o 83% krócej. Dla każdego z problemami z zasypianiem kluczowa jest stałość. Można to wyćwiczyć. Tak jak przygotowujesz swoje ciało do 200 w martwym ciągu, tak samo możesz przyzwyczaić się do wstawania i chodzenia spać o określonych porach. Jeżeli śpimy nieregularnie, zaburzamy produkcję melatoniny, czyli hormonu snu. Możemy przyjmować ją również w formie suplementu. Badań na ten temat znalazłem dziesiątki. Melatonina jest generalnie bezpieczna i skuteczna. I nawet u osób z patologiczną bezsennością potrafi poprawić jakość snu nawet o 15%. Sporo innych suplementów obiecuje świetne efekty. Przyjrzałem się im i oto wyniki moich poszukiwań. Po pierwsze, magnez. Odpowiada za ponad 600 reakcji w naszych organizmach, a spora część populacji ma jego niedobory, które niosą ze sobą bardzo poważne konsekwencje w kontekście jakości snu. Odpowiada za ponad 600 reakcji w naszych organizmach, pomagają też krople z waleriana. Kiedyś jeszcze bardzo popularne jako lek uspokajający, faktycznie pomagają ciału osiągnąć stan relaksacji, który umożliwia dobry sen. Glicyna w ilości 3 gramów poprawia jakość snu, choć nie jest to suplement bardzo popularny. Z bardziej naturalnych substancji mamy lawendę oraz adaptogeny jak ginkgo biloba. Skuteczna jest też L-teanina, obecna choćby w zielonej herbacie. Skutecznych suplementów zdaje się być jeszcze więcej, także cieszcie się z szerokiego wyboru i bierzcie to, co najlepiej na Was działa.
Niesamowicie skuteczne okazują się te najprostsze sposoby. Wymiana materaca i pościeli na świeże potrafi diametralnie poprawić jakość snu, podobnie jak odpowiednia aranżacja otoczenia. Mam tu na myśli komfortową temperaturę i izolację od bodźców sensorycznych, takich jak hałas czy światło. Co ciekawe, w kwestii diety ogrom różnego rodzaju badań zdaje się utrudniać wybór najlepszych produktów na kolację. Indyk ma być bogatym źródłem tryptofanu, czyli prekursora serotoniny, neuroprzekaźnika, który wspomaga produkcję melatoniny. Natomiast podobne korzyści mają nam przynieść choćby ryż, kiwi czy migdały. W świecie rodzimej, amatorskiej kulturystyki nie ma chyba nic bardziej sztampowego niż twaróg z oliwą ze względu na białko kazeinowe. I brzmi to logicznie, gdyż jest to białko długo wchłanialne. Z drugiej strony tempo trawienia i przemiany materii w nocy spada i wcale nie wygląda na to, że jeżeli zjadłbyś indyka zamiast serka wiejskiego, twoje mięśnie będą rosły wolniej. Moje wnioski są takie, że idealny posiłek przed snem musi być tak samo dobry jak cała twoja dieta, bo jeżeli na co dzień jesz słabo, to nawet idealna kolacja ze źródłem kazeiny, tryptofanu, kozieradki i wyciągu z kawy piernikowej ci po prostu nie pomoże. A że nabiał większości z nas wieczorem podchodzi dość łatwo, to nie warto zmieniać dobrych przyzwyczajeń. Sporo znajdziemy też publikacji z tematu otyłości mówiących, że ostatni posiłek najlepiej przyjmować jest do 2-3 godzin przed snem, choćby ze względu na to, że wówczas możemy zadbać o odpowiednie wydzielanie melatoniny. Brak natomiast badań przeprowadzonych na osobach aktywnych fizycznie, które rozbudowują swoją masę mięśniową. Uważam, że ostatni posiłek powinieneś jeść wtedy, kiedy jesteś głodny, bo przykładowo podczas redukcji nic nie jest tak irytujące przed snem i potencjalnie zakłócające go, jak burczący i domagający się treści żołądek. Dobra dieta musi brać pod uwagę nasze indywidualne przyzwyczajenia i preferencje, również wtedy, kiedy zazębiają się z innymi elementami dnia codziennego, jak choćby ze snem. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.